Dzień dobry, witam Państwa. Na początek rozpocznijmy od pary euro P L N. Pozostajemy tutaj we wzrostowej korekcie, jednak tutaj obecnie te poziomy, które obserwujemy, czyli cztery szesnaście czterdzieści cztery, powinny zachęcać do ponownego wejścia w krótkie pozycje, gdyż z technicznego punktu widzenia właśnie ten poziom stanowi tutaj lokalny opór. Oczywiście dalsza perspektywa spadków jest jeszcze spora, ten ruch spadkowy powinien dotrzeć nawet w okolice cztery trzynaście zero zero, gdzie wypadają kolejne poziomy wsparcia, kolejna strefa popytu i to właśnie przy tym poziomie może dojść do tutaj dopiero do realizacji zysków i zobaczymy większe wzrostowe odreagowanie, ale jak na razie myślę, że ten poziom powinien nas zachęcać do ponownego wejścia w shorty i ta perspektywa spadków w dalszej części tygodnia jest jeszcze bardzo, bardzo spora. Jeśli chodzi o parę U S D P L N, to tutaj mamy bardzo silne wzrosty. Oczywiście ten ruch wzrostowy wynika z tego, że w piątek mieliśmy bardzo dobre dane z amerykańskiego rynku pracy, które doprowadziły notowania euro U S D na nowe minima. Perspektywa spadków oczywiście na euro U S D jest jeszcze spora, a to będzie sugerowało, że ten ruch wzrostowy na U S D P L N powinien być kontynuowany i już niedługo może pokonamy te poziomy, znajdujemy się w okolicy trzy czterdzieści dwa i wejdziemy może je-, na jeszcze wyższe poziomy. Jeśli chodzi o notowania kontraktu terminowego na złoto, to widzimy, że mimo tego, że umocnienie dolara było bardzo duże, to tutaj złoto pozostaje, można powiedzieć, bez jakiejś tutaj większej reakcji. Oczywiście perspektywa średnio i długoterminowa jest cały czas negatywna, w związku z tym ten brak reakcji na to umocnienie amerykańskiej waluty powinien zachęcać nas do ponownego wejścia tutaj w krótkie pozycje, gdyż widzimy, że oczywiście perspektywa średnioterminowa, długoterminowa jest negatywna, brak większych zakupów strony funduszy E T F, także wzrost rynkowych stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Są to czynniki, które będą w dalszym ciągu wpływać na przecenę tego kruszcu, w związku z czym ten ruch spadkowy z pewnością będzie kontynuowany. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Do usłyszenia.